Wczoraj mówiłem o tym, że Jarosław Kaczyński zmienił narrację z tego, że Polska ma być katolicka i że tylko katolicyzmowi zawdzięczamy nasze dobre istnienie, że po kato- poza katolicyzmem jest tylko nihilizm, czyli jakaś nicość i zło. Na już święcie niepodległości powiedział, że Polska ma taką misję, żeby ratować cywilizację chrześcijańską. To nawet mało zorientowany obserwator sceny politycznej, no to już tak troszkę wie, że chrześcijaństwo to jest trochę szersze pojęcie niż katolicyzm. Niektórzy na przykład Polacy nawet wiedzą, że jest na przykład Kościół prawosławny, który się też zalicza do tego kulturowego, głównego nurtu chrześcijaństwa, że są jacyś protestanci, ale to już niewielu wie. Oczywiście troszkę sobie kpie, no ale nie za bardzo. Dlaczego to jest takie ważne? Ktoś powie, a co ma za znaczenie, czy Kaczyński mówi katolicyzm, chrześcijaństwo, w ogóle czy on tam w coś wierzy, czy nie wierzy? Proszę Państwa, to, co deklaruje człowiek, który ma decydującą władzę w, w tym, jak się obsadza na przykład prokuratorów, jak się obsadza komendantów policji, jak się obsadza urzędników w urzędach skarbowych i tak dalej, i tak dalej. Pośrednio może mieć nawet wpływ na nauczycieli, choć w Polsce akurat oni są w tych władzach samorządowych, podlegają pod władze samorządowe, ale już na przykład na wyższe uczelnie ma bezpośredni wpływ. Jeśli powie, naszą drogą jest katolicyzm, a reszta nihilizm, to teraz jaki wpływ ma to na przykład na prokuratora, na pracownika wyższej uczelni i tak dalej, i tak dalej. To ma wpływ na nasze codzienne życie. To ty, ja, nasze dzieci będą musiały radzić sobie z tym, co powiedział naczelnik państwa. To nie ma inaczej.